Cześć Wam wszystkim w kolejnym odcinku. Dzisiaj typowo motocyklowo. Postanowiłem sobie kupić na portalu chińskim AliExpress taką oto e, nawigację. Tak wpisałem w nawigacja motocyklowa, wyskoczyło mi coś takiego i wiele innych. Zdecydowałem się na tą, później Wam powiem dlaczego dokładnie na tą. No i zobaczymy, co w zestawie jest. Jest to w sumie urządzenie wielofunkcyjne. Urządzenie wielofunkcyjne dlatego, bo łączy się z telefonem, z Androidem czy z iPhone'em, tak, poprzez CarPlay albo Android Auto i praktycznie mamy to samo, co na telefonie wyświetlane, tak. Możemy korzystać z map, z G P S-a, z, z telefonu, z różnych innych aplikacji. I teraz tak, rozpakowujemy sobie, zobaczymy, co tam jest. Ja wziąłem najbogatszy zestaw, który ma ze sobą czujniki mierzenia ciśnienia w oponach. Ma też to urządzenie możliwość nagrywania wideo z przodu i z tyłu, bo jest wyposażone w dwie kamerki. Jak widzimy, jest instrukcja też w miarę czytelnie opisana. Wszystko fajnie pokazane. Myślę, że nie będzie problemu z podłączeniem czegoś takiego. I właśnie te urządzenie też jest wyposażone w G P S i to jest właśnie przewaga nad innymi takimi nawigacjami, że te urządzenie ma w formie albo pierścienia, albo takiego pilota, który się montuje na kierownicę, sterowanie i od razu w tym sterowaniu jest, że tak powiem, czujnik G P S-u, gdzie podczas jazdy później będzie mi pokazywała prędkość się na wyświetlaczu lub też właśnie nawigacja będzie mogła korzystać z tego położenia G P S-u. Nie muszę wtedy, nie korzysta, że tak powiem, wtedy ta nawigacja z G P S-u telefonu. Jest tutaj to urządzenie, jest możliwość włożenia karty, y, oczywiście S D, podłączenie, y, U S B typu C, solidnie wykonane. Ma być wodoodporne, chyba pyłoodporne. Zobaczymy, czy tak będzie. Mamy jakieś cztery końcóweczki. Widzę, że to są końcówki z uszczelkami nawet w środku. Nie wiem, czy to kamerka wyłapie. G P S, wszystko, napięcie, power, kamerki, tył, kamerka, przód, wszystko jest fajnie. Dobra, odłożę to na razie na bok.
Co tutaj jeszcze jest w zestawie? No jest sam wspomniany właśnie G P S, czyli pilot z G P S-em i na tym mi bardzo zależało, bo dużo kamer na tym portalu AliExpress jest sprzedawany właśnie, y, bez czegoś takiego. No i później chcecie korzystać z samego urządzenia z G P S-a i nagle nie będziecie mogli skorzystać, tak? Tutaj jest właśnie zaznaczone, że jest to G P S, tak? Jest sterowanie całe i to na kierownicę się przykręca. Także myślę, że właśnie dlatego warto kupić takie urządzenie, żeby miało na swoim stanie właśnie możliwość korzystania z G P S-a tego urządzenia, nie z telefonu. Tutaj mamy kamerkę. Kamera oczywiście jest podawana, że to jest kamera H D. Zobaczymy później, jak to będzie wyświetlało. Także dwie kamery powinny być i dwie kamerki są w zestawie. To jest fajnie. Też na boczek. Co my tutaj mamy? A, mamy te czujniki. Właśnie zastanawiałem się, to są czujniki ciśnienia powietrza w oponach. Czy one będą duże? No to jest coś takiego. I na urządzeniu będzie wyświetlała się, y, cały czas informacja o ciśnieniu w oponach. Bardzo fajny bajer. Zobaczymy, jak się będzie spisywało. Co tutaj dalej jest w tym zestawie? Jest jakiś śrubokręcik, bardzo miło. No i cała wiązka też z instrukcją. Słuchajcie, ja to mam zamiar zamontować właśnie w swoim motocyklu Yamaha B T tysiąc sto Bulldog. Zobaczymy, czy to mi się uda. Aby zamontować tę, tę, tą nawigację, dokupiłem coś takiego. Odsuniemy może sobie to na bok. <clears throat> To kosztowało jakieś trzynaście złotych. Nawigacja trochę drożej, niecałe pięćset. I dlaczego dokupiłem tą rurkę z takimi wysięgnikami? Mam zamiar podnieść tą nawigację troszeczkę na kierownicy, żeby po prostu była wyżej, żeby mi nie zasłaniała moich zegarów oryginalnych motocykla. Zobaczymy, czy to się uda. Jeżeli nie, no to będę musiał troszeczkę te mocowania przerobić. A dokładnie przero-, przeróbka będzie mocowań, bo może być za nisko, że tak powiem. Przykręca się do kierownicy, tutaj będzie ten drążek i do tego będzie nawigacja. Jeżeli byłoby za nisko, to te dwa elementy takie będą musiały zostać poddane przeróbce. Przetnę, dospawam kawałek, żeby było wyżej. Mam nadzieję, że się uda. Słuchajcie, tutaj w tej reklamówce z wiązką całą jest też, są trytytki, oczywiście instalacja, no i są uchwyty montażowe.
Właśnie, bo zastanawiałem się, czy te uchwyty są metalowe, są z metalu czy z plastiku. O, dobrze, metalowe, także są solidne. Solidne, fajne uchwyty. A, i zobaczcie, co jest fajnego też tutaj, że tutaj jest ten klucz, że jak sobie przykręcę tą nawigację, to że nikt mi jej nie odkręci, chyba że będzie miał dokładnie taki klucz. Także to jest akurat fajne. Że nie ma zwykłego jakiegoś takiego motylka, który sobie ktoś, każdy może gdzieś ten motylek podejść, odkręcić, wyjąć nawigację. Także to mi się podoba. Także to nie jest głupie. I te mocowanie też jest metalowe i też jest na ten sam system. Super. To mi się podoba. Fajnie. Dobra, lecimy do motocykla. Będziemy próbować to zamontować. Zobaczymy, jak to wyjdzie i zobaczymy, czy trzeba przedłużyć te dwa uchwyty, żeby nie zasłaniały zegarów. Jesteśmy już w garażu i muszę poczynić kilka kroków, takich jak zdemontować stary uchwyt na telefon. Przed zakupem jeszcze tej nawigacji, tego urządzenia, wyciąłem sobie taki mniej więcej siedem cali kartonik i patrzyłem mniej więcej, gdzie on tutaj by mi się spisywał. No i nie chciałem, żeby był na kierownicy i zasłaniał mi zegarów, co wam zaraz pokażę z bliska, jakby to wyglądało. Tylko chciałem, żeby mniej więcej ta nawigacja była na takiej wysokości. Żeby ona troszkę poniżej mojego wzroku, ale żeby też nie zasłaniała zegarów. I na taką wysokość chciałbym ją podnieść. Zobaczymy, na ile te uchwyciki ją podniosą od kierownicy, czy to będzie wystarczająca wysokość, czy może będę musiał właśnie dorobić jakieś, przerobić te wysięgniki, żeby ją podnieść do góry. A już wam pokazuję z bliska, jak to wygląda. Tak mniej więcej jak patrzę na zegary, macie taki sam widok. Tutaj miałem przeważnie telefon i on też po części troszeczkę mi tych zegarów zasłaniał. Niedużo, ale zasłaniał troszeczkę. I teraz tak, jak dam nawigację bezpośrednio na kierownicę, no to lipa jest. Chciałbym ją podnieść tak, żeby mi zegarów nie zasłaniała. Coś takiego. Po to te uchwyty kupiłem i zaraz zamontuję te uchwyty. Cały ten zestaw montażowy do tej nawigacji i zobaczę, jak to będzie wyglądało. Jak chirurg. Możemy zaczynać. Właśnie zobaczyłem, że w zestawie też jest takie ucho, które można przykręcić pod śrubę, na przykład lusterka, i nawigację zamontować sobie gdzieś też z boku. I też to by nie było głupie. Pod lusterko i tutaj z boku. Ale jakoś ja nie chcę, żeby bezpośrednio mi wiatr i woda napierały na to. Wolę schować tą nawigację za deflektorem czy za szybą. Myślę, że to będzie lepsze rozwiązanie. No ale zaraz zobaczymy. Wyjdzie w praniu.
Sama przymiarka nawigacji. No tutaj by była ona bajecznie wpasowana na takiej wysokości. Zobaczymy, czy się uda po prostu mi ją tutaj wpasować na tą wysokość. Ale na razie zacznę sobie od przykręcenia właśnie tego uchwytu i zobaczę, na ile standardowe te mocowania podniosą mi nawigację od kierownicy. Czy to wystarczy? Czy trzeba w ogóle coś przerabiać? No bo jakby nie było, to też z jakieś pięć centymetrów do góry ją podnosi. Staram się uważnie, żeby nie, nie upuścić tego przed przykręceniem. Tak wygląda oryginalne same mocowanie do kierownicy, gdyby ktoś chciał przy, przyczepić, tak? No i one mi ewidentnie za, jest za nisko i zasłania wprost zegary. Także tutaj mi nie podpasuje. Muszę wynieść to do góry. Czyli muszę zastosować tą rurkę. I wtedy może się okaże, że będzie ok. Tylko że rurka też mi będzie zasłaniała te zegary po części. Popatrzcie z bliska, jak wygląda to na tym mocowaniu, mniej więcej na kierownicy by było. Na samej kierownicy by było gdzieś na takiej wysokości. No i ewidentnie robi mi to za wyświetlacz teraz motocyklowy. Ktoś by powiedział, no ale po co ci tam w ogóle patrzeć? No kurczę, kontrolkę oleju chociażby, co nie? Muszę to podnieść do góry. Nie przykręcałem tego na stałe. Zobaczcie, jak to wyglądać by, wy-, wyglądałoby, gdyby tak to zostało. To by było coś takiego, tak? No i tutaj co mi nie pasuje, to tak. Zasłania mi ta, ten pałąk zasłaniałby mi zegary. Druga sprawa. Ciężko by mi było sięgnąć do stacyjki, do kluczyków. Ewidentnie muszę to podnieść do góry. Ta tyczka musi być gdzieś na wysokości dolnego uchwytu, e, tabletu, żebym mógł pod spodem bez problemu sięgać do stacyjki, tak? Muszę te wysięgniki przerobić. Innej opcji nie ma, chyba że montuję to gdzieś na lusterku, tak? Czego nie chciałbym. Spójrzcie tutaj, odkręciłem lusterko. Jeszcze chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądało na tym wysięgniku pod lusterko. No i niestety w moim przypadku ten wysięgnik tutaj jest za krótki, nie pozwoli mi odjechać tyle z nawigacją, ile bym chciał. Mirek, będzie coś z tego?
Co?
<laughs> Spójrz, spójrz tutaj. Będzie coś z tego? <laughs> Mirek stworzył własną konstrukcję mocowania nawigacji. Wspornik pospawany, wyszlifowany, pomalowany, schnie sobie na słoneczku i czeka na przykręcenie. Wspornik zamontowany i jest w ten sposób zrobiony, że jest pod lusterko wchodzi, tak? Kawałek rurki, kątownika I teraz jest dostęp i do kluczyka, i wszystko widać na zegarach i nie przeszkadza, tak? I tutaj będzie kabłąk, który trzymał będzie tą, ten, tą nawigację, ona jeszcze będzie schowana za deflektorem. Zaraz ją montuję. Wiecie, czego w zestawie mi tym brakuje? Gum pod ten uchwyt, który mógłbym po prostu sobie włożyć i ten kabłąk by był bardziej dopasowany do średnicy rurki, na którą jest zakładany, tak? Czy to kierownicy, tak? Bo to pewnie najpierw na kierownicy niby miał być uchwyt. No ja tutaj mniejszą rurkę mam, mniejszej średnicy, ale też da radę przykręcić. No i wstępnie jest jakoś przykręcone. Teraz sobie ją poustawiam. Mogę mieć właśnie wysuniętą ją tak do przodu. Ten uchwyt na tyle jest fajny, przegubowy, że sobie można to jakoś dopasować. No i wstępnie niech będzie tak. Mocno nie skręcam. Zobaczymy, jak to wygląda. Jest rewelacja, powiem wam. Rewelacja. Przewody sobie puszczę tutaj tym kabłąkiem. Jakoś tak. No i pozostanie wszystko sobie tylko pospinać. Biorę was w rękę, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Jesteście tak jak mój wzrok. Zegary są widoczne. Ta nawigacja jest jeszcze za deflektorem. Także jest naprawdę dosyć fajnie. Myślę teraz, gdzie zamontować ten pilot z G P S-em. I on normalnie jest mont-, powinien być montowany na manetkę. Tylko że jeżeli zamontuję go na manetkę, raz, że mam mniej miejsca na ra-, na rękę, chociaż to by jeszcze mocno nie przeszkadzało, ale jeżeli na manetkę gazu dodaję gazu, to razem ten przewód z tyłu tutaj idzie i haczy mi o klamkę hamulca. Zaś jeżeli z lewej strony zamontuję, to nie dam rady sprzęgła nacisnąć do końca, ponieważ pierścień otacza manetkę dookoła i nie da się sprzęgła nacisnąć. Dla mnie najlepsze rozwiązanie w ogóle od samego początku było zamontowanie tutaj na środek kierownicy. Może nie będę miał bezpośrednio pod palcem obsługi tego, ale też nie będzie tak to narażone na jakieś czynniki zewnętrzne jak woda podczas jazdy, czy jakiś, jakiś kurz, jakieś, jakieś, nie wiem, muszki w to nie będą uderz-, uderzały, tak? No i ten kabel będzie cały czas w jednym położeniu, nie będzie się nigdzie wyginał. Także ja tu kombinuję i zamocuję to na środek kierownicy. Pilot do sterowania zamontowany na środku kierownicy. Teraz będziemy puszczać całą wiązkę, a więc bak do góry, siedzenie do góry, no i rozprowadzanie kamer i całej tej wiązki. Jest już zdjęte siedzenie, bak podnoszę do góry i też jest ważna rzecz, że tutaj ten pilot, który jest, żeby nie przeszkadzał w podniesieniu, w po-, w podniesieniu baku do góry, tak?
I tutaj mi nie przeszkadza. Lekko unoszę bak. Podstawiam go sobie jakimś drewienkiem, żeby mógł dojść do rzucenia przewodów, tak? No i teraz zaczynam pewnie od kamerki sobie przedniej. Wszystko jest popisane ładnie. D V R F front, czyli wrzucamy ją sobie na przód. Są też zamieszczone przylepce, oczywiście można przykręcić. Ja jej przylepię i przykręcę. I zaraz Wam pokażę, gdzie planuję tą kamerkę przednią przytwierdzić. Patrząc na przód motocykla, myślę, że dobrą opcją zamontowania kamery będzie w tym miejscu, tutaj gdzieś pod śrubę. I chyba coś takiego, gdzieś ona tutaj właśnie wyląduje. I kamerka zamontowana jest tutaj. Jeszcze ją później tylko wyreguluję. Oczywiście przewodów na razie tam nie puszczam. Włączę całe urządzenie i zobaczę, czy przypadkiem nie trzeba jej odwrotnie zamontować, czy nie jest do góry nogami. No i patrzę, gdzie tu tylną zamontować i chyba tylną zamontuję tutaj pod stelaż kufra. Gdzieś tutaj. Chyba tak ona wyląduje, to jest jedyne jakieś... Fajnie by było na środku, ale nie mam tu żadnej szpilki. A tutaj jest szpilka, także wykorzystam. Nie chcę gdzieś tutaj pod tablicą za nisko. Tutaj też jakoś mi nie pasuje przewiercać motocykla. Walę tutaj. No i kamerka wisi. Dobra. Przewodów jeszcze nie puszczam. Dokładnie tam, gdzie one będą lecieć. Tak jak mówiłem. I podłączam je dosłownie na krótko. Zobaczcie, że tutaj te wtyki, nie wiem, czy wyostrzy kamera, ale one mają wcięcie takie i inaczej ich nie podłączy się. Tylko w jeden sposób da się je podłączyć, a poza tym są opisane. No i została do podłączenia już tylko wiązka, tak, bardzo prosto, plus minus i wtyczka do wtyczki opisanej. No i zaraz odpalę na krótko, zobaczymy, czy te kamery dobrze pokazują. Zaraz coś się powinno pojawić, bo właśnie podłączam. No i nawigacja, jak widać, ten cały system multimedialny odpala się. Dobra, zobaczmy. Zobaczmy recording. No jak widzimy, jest do góry nogami. Także będę musiał te kamerki pomontowane odwrócić. Co my tutaj mamy? Mamy tak, kamerkę przednią, front, kamerkę tylną i dwie naraz. Dobra, na razie, na razie gaszę ten, ten komputerek, później na koniec zobaczymy, jakie on ma tam możliwości ustawienia, czy jest język polski i tak dalej. Przednią kamerę przeniosłem tutaj w okolicy lustereczka. Miałem taki wysięgnik, Od zapalniczki już dorobiony z uchem, także kawałek jeszcze płaskownika i kamerka będzie tutaj. Czaszę odchyliłem, bardzo prosto w bulldogu się odchyla, dwie śrubki i do przodu można ją odsłonić. Także tutaj wszystkie kable schowam, a tylna kamerka, tylna kamerka wylądowała tutaj na wsporniku od kufrów i też będzie, myślę, dobrze. Od garażu drzwi zamknąłem, żeby ciemno było, żeby się nie odbijało w ekranie tym multimedialnym wszystko. Od ekranu multimedialnego plus po zapłonie podłączony jest. Odpalamy kluczyk, przekręcamy. Odpala się nawigacja. Ona jeszcze ma na sobie folię taką założoną, jeszcze tej folii nie zdzierałem. No i dobra, kamerka. Och, słuchajcie, to nawet kurczę ładnie pokazuje, jak jest ciemno. W garażu jest ciemnica dosłownie. Jest przód, jest tył, jest to rozdzielczość dwa K. Później wam pokażę, jak wyjadę, jak to wygląda, ale bardzo ładnie. Dobra, domek. Co my tutaj mamy? Ustawienia. Ustawienia. Języki. Może polski jest. Bardzo by było miło. Jest polskie, słuchajcie. Mamy polski, bierzemy polski. No i wszystko jest po polsku. Nagrywanie w pętli co ile czasu. Co pięć minut pasuje mi. Ustawienia ciśnienia opon jeszcze nie podłączyłem. O S D. To chyba tablica rejestracyjna. Muszę poczytać. Jednostka prędkości, kilometry na godzinę. Kompensacja prędkości, jeszcze nie wiem co tu, o co tutaj chodzi. zero. G P S. Wygaszacz ekranu. Język, hasło systemu, ustawienie czasu. Tak na szybko przelecę, żebyście widzieli, co tutaj się znajduje. Data, format karty, na razie karty nie ma. Przywróć ustawienia systematyczne, fabryczne i wersja. Dobra, co tutaj mamy? Tutaj brak karty. Tutaj połączenie z telefonem, Bluetooth, internet. To wszystko jak sparuje z telefonem. Zdejmiemy tą folijkę niebieską z kamery. Pewnie jeszcze lepiej będzie ładnie widać. Dobra, z przodu zdjęte.
Z tyłu zdjęte, co ja gadam. O. Z przodu też zdjęte. Czujniki opon założone, ciśnienie opon jest pokazywane wraz z temperaturą, także nie tylko ciśnienie, tutaj macie na przodzie, tutaj na tyle, ciśnienie jest pokazane i temperatura, przód dwadzieścia dwa stopnie, tył dwadzieścia trzy. Co tutaj do wyświetlacza tego, e, prędkości, to prędkość jest pokazywana i bardzo dobrze jest sczytywana prędkość. Tą prędkość możecie skorygować, jeżeli byście chcieli. Wchodzicie w ustawienia i tutaj macie kompensacja prędkości. I przy kompensacji prędkości tutaj możecie sobie, ja dodałem pięć, żeby wyskalować licznik G P S-a, żeby tą samą prędkość, co pokazywał mi, co mój prędkościomierz w motocyklu, tak? Bo jak miałem na zero, to pięć kilometrów mi zawyżał, a teraz jest to samo tutaj i tutaj. Także tak, słuchajcie, co do ustawienia tutaj jednostek ciśnienia, to oczywiście są bary, stopnie Celsjusza, ale jak się paruje, to tak, parować trzeba te czujniki w ten sposób, że nakręcacie troszeczkę, słyszycie, że syczy, przy, jak zaczyna syczeć, klikacie nawiązać, on zaczyna nawiązywać i wtedy musicie troszeczkę dokręcać i wtedy dopiero ta cała stacja się łączy z czujnikiem, pokazuje, że nawiązano prawidłowo i dopiero dokręcacie czujnik, aż przestanie powietrze syczeć. I cała filozofia, także naprawdę jest to bardzo proste. No i sami powiedzcie, jak to się prezentuje, jak to wyszło z tym wspornikiem. Mirek, jeszcze raz wielkie dzięki za wyspawanie tego wspornika. Nawigacja, ta cała stacja multimedialna prezentuje się naprawdę fajnie. Bez problemu się paruje przez Android Auto. Pokazuje ciśnienia opon, rejestrator jest połączony. Mogę sobie zobaczyć, gdzieś nawigować jak chcę, tak, gdzie jestem. Nawigacja cały czas jest czynna. Pokazuje mi, że połączenie jest. Pilot też działa. Podczas jazdy, jak chcecie na przykład, żeby wam przeszkadzało, bo świeci, to tutaj możecie też tą nawigację wygasić z tego pilota, odbierać połączenia, nagrywać. Naprawdę bardzo fajnie. Słuchajcie, tu pokazuje prędkość. Ten rysuneczek nic nie pokazuje obrotów, tylko tutaj na środku się wyświetla wersja oprogramowania oraz prędkość, z jaką się poruszacie. No i tutaj, czy jedziecie na północ, na południe, wschód, zachód, tak? Także też jest, bo szczytuję to właśnie z G P S-a, który jest tutaj na tym pierścieniu sterującym. Także polecam tą nawigację. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzała po sezonie, czy nic się z nią nie stanie. Na pewno dam znać. Będę aktualizował, czy to w komentarzach. Podepnę też link Do aukcji, z której ją kupiłem, tak, żebyście wiedzieli mniej więcej, jaka to jest nawigacja. I tak jak mówiłem, szukajcie z językiem polskim, szukajcie z G P S-em, żeby był G P S, a nie tylko z G P S-u telefonu korzysta, korzystała ta nawigacja. No i takie decyzje podejmujcie, żebyście byli zadowoleni. Trzymajcie się i do następnego filmiku. Cześć!